Zostałem poinformowany przez kolegę Esioka, iż tematem dzisiejszej debaty, a raczej mej wypowiedzi, będzie kontrowersja opiewająca onanizację, tudzież masturbację. Zatem czym jest onanizacja? Dla wielu to forma relaksu. Jednakże dla niektórych gigaczadów jest to choroba oraz niezdrowa czynność obniżająca u mężczyzn testosteron. Onanizację określano mianem choroby od czasów średniowiecza, czasów wielkich i doniosłych, czasów w pełni oddanych Bogu i Jego chwale. Ja osobiście jestem zdania, iż onanizacja jest niezdrowym nawykiem u wielu młodych mężczyzn, która drastycznie obniża ich testosteron. A przez to, że jest uzależniająca, można ją nazwać również chorobą uzależnienia, tudzież no, zwykłym uzależnieniem. Na sam koniec pozwolę sobie pochwalić się, jak nazywam ową chorobę. A zaiż zwę ją testosterone demission masturbationis. Dziękuję za uwagę i życzę dobrej nocy.